Trudne czasy wymagają silnych liderów, a silni liderzy tworzą dobre czasy. I tak było zawsze w historii. I tak może być i dzisiaj. A ja chcę powiedzieć parę słów o tym, jak silnym liderem jest dzisiaj i może być Polska. Bo Polska jest dzisiaj, drodzy Państwo, i to pan prezydent potwierdzi, ja mam ten zaszczyt, że też y, korzystając z tej funkcji, którą pełnię, mogę spotykać się z prezydentami, premierami, y, ministrami spraw zagranicznych. Wszyscy podkreślają silną rolę Polski w dzisiejszym świecie. W Europie oglądają się na Polskę. Co Polska zrobi, co Polska powie, jaki ton nada Polska. My czasem zapominamy o tym, patrząc na rzeczywistość od dołu, od tych naszych plemiennych wojen, w których jesteśmy tak zapamiętali. Tymczasem ci, którzy patrzą na nas z zewnątrz, widzą kraj, który wypracował wspólnym wysiłkiem nieprawdopodobny wręcz skok rozwojowy, finansowy, pozycję. Spójrzmy czasem na siebie oczami tych, którzy patrzą na nas z zazdrością. Nie patrzmy na siebie z nienawiścią. Spróbujmy popatrzeć na siebie z dumą, nie pychą, z dumą.